Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój.
Ta wieczornica patriotyczna ma na celu połączenie wszystkich środowisk naszej szkoły. Występują na pierwszym planie dzieci, które są bardzo zaangażowane. Mamy oczywiście w planie również wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych, bo to jest przecież nasza duma.
Oj da, oj da, dana kompanio kochana nie masz, to jak pierwsza nie, o nie.
Przygotowaliśmy taki repertuar, który będzie przeglądem pieśni patriotycznych, ale tych znanych i mniej znanych.
Lecz wolna będzie Warszawa, do broni po wolność na bój.
Zbieramy na Radę Rodziców. Wszystkie pyszne tutaj przysmaki zrobili nasi cudowni rodzice dzieci, które uczą się w naszej szkole.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.